W tym filmiku pokażę Wam taką latarkę kempingową, którą tam czasami używam, dajmy na to pod namiotem, jak jesteśmy, albo w innym miejscu. I ona wygląda tak, daje trzysta lumenów światła, jest to L E D, tu jest taka kropka, która świeci, żeby ją łatwo było zlokalizować, gdy jest ciemno. I ta latarnia stoi przed kamerą. Teraz tak jak widzicie, taka kropeczka zielona miga. I to, on, to jest po to, że gdy na przykład mamy gdzieś tą latarnię, nie wiem, w namiocie, na kampingu i jest bardzo ciemno, no to widzimy, gdzie ona miga, możemy po nią podejść i po prostu ją włączyć. I tu jest włącznik i wyłącznik. Ogólnie można sobie ją nieść, tak jak widzicie, za ten uchwyt. Jest też taka funkcja, gdzie możemy po prostu zawiesić ją gdzieś w namiocie w ten sposób, ale wtedy jest najlepiej ściągnąć właśnie tą obudowę i wtedy po zawieszeniu po prostu lampka świeci nam w całym pomieszczeniu. I tak to wygląda. W środku jest taki stożek, który dodatkowo jak gdyby skierowuje w bok to światło. Tu jest uszczelka. Czy ta lampka jest taka super wodoodporna, to jeszcze nie sprawdzałem, ale dajmy na to, gdy trzymamy ją w ten sposób i pada deszcz, no to nic się z nią nie działo. Żeby załadować baterię, no to tutaj od spodu mamy wejście, wchodzą tutaj te baterie P L R dwadzieścia, to są te gru-, grube paluszki. Tutaj z boku też mamy uszczelkę. Tutaj są takie dwie wypustki, którymi musimy trafić tym elementem. I już, tak jak widzicie, lampka jest gotowa do pracy. Za pierwszym włączeniem no to jest te trzysta lumenów. Jeżeli, jeżeli chcemy przedłużyć świecenie tej lampki, no to wciskamy dwukrotnie. Jest o połowę mniej jak gdyby lumenów. Znaczy, czy o połowę mniej, to nie wiem. Karta z instrukcją mi zginęła, więc tak świeci ta latarnia w, cie-, w ciemności.